Cześć!
Cześć!
To znów ja.
O, widzę.
Chciałbym zadać Ci kilka pytań na temat stomatologii estetycznej.
<laughs> Proszę bardzo.
Powiedz mi, co to są licówki?
Licówki to jest pokrycie tej zewnętrznej płaszczyzny zęba takim płatkiem porcelany bądź kompozytu. To, to jest właśnie licówka.
Kiedy potrzebuję takich licówek?
Wtedy, kiedy chcesz zmienić sobie kształt, kolor, ustawić sobie zęby pięknie w łuku, wtedy, kiedy masz diastemę, czyli przerwę pomiędzy jedynkami, czy przerwy pomiędzy zębami, czyli tremy, wtedy możesz poprawić sobie właśnie wszystko licówkami.
A jaka jest różnica między licówką a koroną?
Licówka to jest, tak jak już powiedziałam, pokrycie lica zęba. Korona obejmuje tego zęba ze wszystkich stron, z przodu, z tyłu, z boku.
A jak przebiega proces wykonania licówek?
Pierwsza wizyta to jest wizyta, na której my albo szlifujemy, czyli preparujemy zęby, albo nie preparujemy, ponieważ są też licówki bez preparacji. Następnie wykonujemy wycisk <clears throat> pacjentowi, który idzie do technika. Zaraz po wycisku wykonujemy licówki tymczasowe. Także absolutnie proszę się nie bać, że pacjent wychodzi od nas z oszlifowanymi zębami. I za tydzień licówki są gotowe, pokazujemy pacjentowi, jeżeli akceptuje, podoba się i mnie, i przede wszystkim pacjentowi, zakładamy je i proces jest zakończony.
A jakie są zalety licówek?
No to właśnie wiąże się z tym, że zaletą jest to, że możemy sobie poprawić te wszystkie rzeczy, o których mówiłam, a tutaj właśnie popatrz. To jest poprawienie przez licówki e, uśmiechu. No, jest to naprawdę fenomenalne.
Jakie są rodzaje licówek?
E, mamy rodzaje licówek dwa, a mianowicie licówki porcelanowe i licówki kompozytowe. One generalnie nie za dużo różnią się od siebie, no tak jak widać materiałem albo słychać, <laughs> tak jak mówię, ale generalnie wyglądają bardzo podobnie.
Okej, bardzo Ci dziękuję za wszystkie odpowiedzi.
Ale proszę Cię bardzo.